Witam was bardzo serdecznie, z tej strony MrGamePlay3r. Dzisiaj chciałbym wam pokazać inną modyfikację niż Herobrine. Jest to modyfikacja Slenderman. Dodaje ona takiego trochę Herobrine'a, bo jest podobny do Herobrine'a, jest bardzo wysoki, ale ma twarz, znaczy w sumie to nawet nie ma twarzy, jest bardzo straszny. Jest, myślę, że straszniejszy od właśnie Herobrine moda. Już się robi noc. Słyszałem obok mojego domu kilku z nich. Odgłosy, jakie wydają, są przerażające, naprawdę. Zwykle słychać jakby jakieś zakłócenia, szum, jak są blisko, ale jak zaczną atakować, to od razu mówię, że przepraszam was za odgłosy, które mogą wyjść ode mnie. Naprawdę ten mod jest straszny. Jak jeszcze w domku siedzę. Slenderman potrafi <clears throat> rozwalić szkło glowstone'a, zniszczyć skrzynię, łóżko. Po prostu potrafi wejść do domu i przysporzyć dreszcze właściciela. W tym wypadku mnie. Może wyjdę na zewnątrz. No nie widać. Mam tutaj jajko Slendermana, tak wygląda. Na ten film wyłączyłem mojego teksturpaka, żeby się nie ścinało. No nie widać. Zespawnuję tutaj i uciekam. Jest blisko, nawet słychać. Chyba wszedł do mojego domu. Jest to taki typ jakby złodzieja. Chociaż i tak bym nie nazwał, bo Naprawdę przy nawet oglądnięciu z filmów z jego udziałem tak się przestraszycie. Tak sobie oglądałem tak samo kilka filmów, jak to wszystko wygląda. Zainstalowałem tego moda po raz pierwszy i chyba chciałem od razu odinstalować tego moda. On tam jest. On tak wygląda. Nie ma nic na twarzy. Jest ubrany w garnitur. Jest bardzo wysoki. Nie wiem, czy go się da nawet zabić diamentowym mieczem. To jest mapa z Herobrine Moda, bo wygenerowałem nową mapę i zrobiłem budynek właśnie dla Herobrine Moda. Tak się zastanawiam, dlaczego on jeszcze nie atakuje. Gdzie on jest? <clears throat> Może pójdę do spania. No, jeszcze nie zaatakował. Coś niepodobne, może wyjdę na zewnątrz. Chociaż w domu byłby lepszy efekt. W domu naprawdę potrafi przestraszyć. O! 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 I tak właśnie wygląda. Tam jest ich kilku, nie jeden. Muszę iść po mojej temki. Oj, chyba się to dla mnie źle skończy. Zniknął. Zły znak. A! Nie no, ja tak się nie poddam łatwo. No i czemu jest ich tutaj kilku? Nie. Idę po mój ekwipunek. Muszę go zabić. To nie jest potrzebne, nie chcę na razie tracić przedmiotów. Próbowałem strzelać w niego strzałami, jednakże się nie da. Nie da, odbijają się od niego strzały. Naprawdę masakryczny jest ten mod. Nie, a!
No jakie mam szanse? A! Ten dźwięk jest naprawdę przerażający. Ja muszę zamknąć drzwi. Ja się boję. Jak mnie zabił? Co jest? On tutaj stoi? A, czemu to jest glowstone? Nie miałem glowstone'a? Nie, miałem. Właśnie poszedłem do piekła. Specjalnie po glowstone'a. Co się dzieje? Nie mogę nawet wyjść. No i co stoisz? Kurde. Nie! Aż mi gęsia skórkę mam. Od razu przyznaję. No dawaj, chodź tu teraz. No i chodzi mi po domu. No i jak? No i co jest grane? Co jest? Co jest? No ledwo żyję. Muszę wziąć itemki. Idę stąd jak najdalej. Do piwnicy. No i czemu ja go słyszę? Nie chcę. Dobija mnie ten dźwięk. Jak go zabić? Nawet nie mogę się do niego zbliżyć. Zniszczył mi glowstone'a.
Ja uciekam stąd, żeby obmyślić plan. Mój dom jest nawiedzony, on jest tam. Tam nic nie miałem czarnego, on tam stoi. Tutaj jest chociaż obsydian, tam mam save z diamentami. Naprawdę jest to gorszy mod od Herobrine'a. Nie polecam do grania tak normalnie. On jest na górze. Przydałaby się enderperła, żeby jakoś tam wejść. Nie mam szans z trzema na raz. Albo nawet czterema. Nie wiem, ile tam było dokładnie. Zapalniczka. On tam jest. Właśnie złoty miecz dropnął mi z Herobrine'a. Zabiłem go, jego kopię. On jest na górze na 100%. Ja się tam boję wejść. Jak mnie znowu zabije. Nie podoba mi się to. Kurde, no. Schodami nie mogę wejść. Ja będę się musiał podsadzić. Wygląda na to. Z tego co pamiętam, to tutaj jest. To jest pewnie ściana. Będę musiał tak wejść. Nie podoba mi się ten dźwięk. No i co? On tam stoi, no. Nie, do tego trzeba cięższej widzę. Nawet hełm straciłem przez niego, no. Frajer.
Znaczy do jedzenia nie mam jak dostać. Tam jest, no. Walnąłem go? Wygląda na to, że go walnąłem. Co on niewidzialny jest? Chyba muszę tak wyjść. On tam pewnie siedzi. Jakby mnie znowu zabił. To będę miał jak wrócić. Dobra. Będzie ostry gaming. 3. 4. Nie ma go tutaj. To gdzie on jest? Nie mam jak go zabić. Słyszałem, że trzeba mieć Slender Sworda. Nawet nie wiem, jak go skraftować. Nie ma go. Albo jest koło mnie. Aaaa! Nie. Nie, ja nie chcę, nie. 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 Nie chcę. Nie! On tam jest! A! A! Dziękuję bardzo. Nie, ja już kończę ten film, odinstalowuję tego moda, on jest masakryczny. Nie polecam nikomu, naprawdę nie polecam. To tyle w tym odcinku, na pewno go nie będę już kontynuował. Zabiorę się bardziej za Herobrine'a. Do widzenia.